Drodzy moi, nieraz przemawiałem, ale nigdy po takim znakomitym saporcie. Pozwólcie, że przemówi do was trochę historia. Otóż 15 lat i kilkanaście dni temu na największym placu Warszawy cieszyliśmy się razem z przyjęcia Polski do Unii Europejskiej. Jako prezydent przemawiałem wtedy i miałem to poczucie, że mówię w imieniu zarówno nas, którzy wchodzą do Unii Europejskiej, ale także tych pokoleń, także pokolenia moich rodziców, którzy już wtedy nie żyli, którzy marzyli o wspólnej Europie, marzyli o Polsce w tej rodzinie europejskiej i wiele czynili, żebyśmy, mając bardzo trudną, narzuconą nam często historię, nie zapomnieli o tym, że jesteśmy częścią nie nowej Europy, ale częścią tej starej, wspaniałej, wspólnej Europy. I to się wtedy 1 maja 2004 roku spełniło. Patrząc na entuzjazm ludzi, którzy byli wtedy na placu, miałem takie wrażenie, myślałem sobie, kiedy mógłbym widzieć porównywalny entuzjazm Polaków. I jako człowiek związany ze sportem, myślę, że to porównanie dotrze również tu obecnych kolegów. Tak pomyślałem, że pewno gdybyśmy zdobyli Mistrzostwo Świata w piłce nożnej, to może byłoby podobnie. Mistrzostwa Świata w piłce nożnej nie mamy, ale w Unii Europejskiej jesteśmy. A dzisiaj, drodzy moi, za to jestem wam bardzo, bardzo wdzięczny. W was właśnie odnajduję tamten entuzjazm sprzed 15 lat. Tą wielką radość i dumę, że jesteśmy w Unii Europejskiej. To wspaniałe, to imponujące, to inspirujące, kiedy widzę tu obok tak licznych polskich flag, flagi europejskie. I wiem, że nie musieliście ich wynosić z piwnic, do których kazała je schować pani premier Szydło, że wy je macie na podorędziu, że wy razem z polską flagą cieszycie się również tym symbolem zjednoczonej Europy. Te wybory są ważne, a może nawet ważniejsze niż wiele, których mieliśmy w ostatnim czasie. I chciałbym również prosić o mobilizację. Chciałbym prosić, abyśmy, wiedząc, że jest nas tak dużo, nie tylko w Polsce, ale także w Europie, 26 maja poszli zagłosować. Europa wymaga dzisiaj wsparcia. Europa dała nam wsparcie. Dziś jest okazja i chcę to zrobić, żeby podziękować wszystkim przyjaciołom, którzy do roku 2014, do roku 2004 Pomagali nam, żebyśmy się stali członkiem Unii Europejskiej. Podziękować naszym przyjaciołom w Niemczech i Francji, w Wielkiej Brytanii, w Szwecji i Finlandii, w Holandii, Belgii, Luksemburgu, w Grecji, w Hiszpanii, Włoszech i Portugalii. Mieliśmy tam przyjaciół i Polska nie ma żadnego powodu i wy możecie zadecydować o tym za 8 dni, żebyśmy tych przyjaciół tracili. Oni wierzyli w Polskę i my dzisiaj musimy im odpowiedzieć: musicie, możecie i powinniście wierzyć w Polsce, bo my z europejskiej drogi nie zejdziemy. Europa przyniosła nam postęp w bardzo wielu dziedzinach. To były i fundusze, to były europejskie standardy, to było europejskie know-how, to były miejsca pracy dla Polaków, którzy zdecydowali się wyjechać, to były uczelnie otwarte dla polskich studentów i w końcu zniesienie granic, dzięki czemu możemy bez paszportu i bez wiz jeździć z Warszawy do Lizbony, oczywiście nie zapominając o karcie kredytowej, ale to inna historia. Za to jesteśmy Europie wdzięczni i dzisiaj tą wdzięczność możemy wyrazić bardzo jasno, głosując na dobrą przyszłość Europy, głosując na dobrą przyszłość Unii Europejskiej, głosując na to, że Europa w tym zmieniającym się świecie, bardzo szybko zmieniającym się świecie XXI wieku, będzie umiała sprostać konkurencji z Chinami, Stanami Zjednoczonymi, Rosją. Będziemy się liczyć. Europa oczekuje naszego głosu i Europa powinna polski głos dostać, choćby za to wszystko, co udało nam się z Europy uzyskać, za tą przyjaźń, którą mamy wśród Europejczyków i za to, że w ten sposób będziemy kontynuować i będziemy wypełniać marzenia wielu, wielu pokoleń Polaków.
Brawo! Dziękujemy. Pan prezydent Bronisław Komorowski.